Witam bardzo serdecznie, Pasieka Krasnowo. Dzisiaj próbuję greckie miody. Dostałem aż 5 rodzajów.
Αυτό μόνο σε κανένα έργο, σε κανένα σενάριο, σε
Ale dzisiaj skupię się na jednym. Tutaj mam, on jest wyjęty prosto z zamrażalnika. Ten rodzaj. Jest to miód spadziowy z, jak tu określił ten pszczelarz, co mi dał tutaj ten miodzik, z Christmas tree, czyli z drzewka bożonarodzeniowego, ale potem doszliśmy, że to jest, oni tutaj tak określają, ale to jest po prostu jodłowa spadź. I tradycyjnie jest trzymana w lodówce albo wręcz w zamrażalniku. I oni to trochę tak traktują jako taki lodowy deser. No i ma ciekawą, ma tą taką strasznie gęstą konsystencję, ale nie jest jeszcze skrystalizowany. I ja już go próbowałem wcześniej. To, co oni to o nim mówią i ja to potwierdzam, no jest typowy spadziowy miód. A nie jest tak ciemny jak ta polska spadź jodłowa. Bardzo taki karmelkowy. I oni też uważają, i ja też tak po smaku to czuję, że w odczuciu jest jakby taki dosyć mało słodki. Relatywnie oczywiście. Tak jakby coś w nim było jeszcze więcej, co powoduje tą gęstość, a nie dodaje słodyczy. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Następnym spodziewajcie się niebawem odcinka z Grecji. Właśnie byłem tego pszczelarza, u którego dostałem ten miód. Także pojedziemy w góry. Wysoko ma te pasieki w różnych miejscach, ponad 300 rodzin i mam nadzieję, że coś fajnego tam zobaczycie. Dopowiem, że nasze spadziowe to są troszeczkę takie bardziej, mają pewną kwasowość. Tutaj to ja nie wyczuwam absolutnie kwasowości. Nic. Jest głęboki smak, ale taki spadziowy, ale nie ma właśnie kwaskowego posmaku.